Czy to naprawdę koniec wojny? A może tylko chwilowa cisza przed kolejnym piekłem? Zaledwie kilka godzin po ogłoszeniu zawieszenia broni między Izraelem a Iranem syreny znów zawyły nad Tel Awiwem. Rakiety znów lecą. Izrael twierdzi, że to Iran złamał porozumienie. Teheran wszystkiemu zaprzecza. W Berszebie zginęły 4 osoby. W północnym Iranie 9 ofiar śmiertelnych. Po obu stronach strach, niepewność i chaos. Nigdy nie widziałem czegoś takiego. To jak koniec świata, mówi jeden z mieszkańców Tel Awiwu. Nie wiemy, czy jutro będzie co jeść. Bomba spadła kilka ulic dalej, opowiada kobieta z irańskiej prowincji Gilan. W tym samym czasie Donald Trump publikuje dramatyczny apel na Truth Social. Zawieszenie broni obowiązuje. Proszę, nie naruszajcie go. Ale świat zadaje sobie inne pytanie. Czy ktokolwiek jeszcze tego słucha? 12 dni. Tyle wystarczyło, by wieloletni konflikt cieni między Iranem a Izraelem przerodził się w otwartą, brutalną wojnę. Po raz pierwszy od dekad dwaj najwięksi wrogowie na Bliskim Wschodzie stanęli naprzeciwko siebie, bez pośredników i bez masek. Wszystko zaczęło się od niespodziewanego uderzenia. Izraelskie lotnictwo przypuściło zmasowany atak na strategiczne instalacje jądrowe w Iranie. Cele były jasne. Podziemne laboratoria, ośrodki wzbogacania uranu, składy broni balistycznej. W wyniku tych nalotów zginęli nie tylko wojskowi, ale też kluczowi naukowcy irańskiego programu nuklearnego. Nazwiska, które przez lata pozostawały w cieniu, nagle zniknęły z dokumentów wywiadu na zawsze. Teheran odpowiedział błyskawicznie. Rakiety zaczęły spadać na izraelskie miasta. Były ich dziesiątki, potem setki każdego dnia. Część przechwyconych przez system Żelazna Kopuła, inne uderzyły w cele cywilne, grzebiąc całe rodziny pod gruzami. Świat wstrzymał oddech. Ale to był dopiero początek. Do konfliktu oficjalnie włączyły się Stany Zjednoczone. W weekend pod osłoną nocy amerykańskie bombowce B-2 Spirit przekroczyły granice. Zrzuciły serię 30-tonowych bomb penetrujących, tzw. Bunker Busters, na 3 największe irańskie kompleksy nuklearne. Cel był jeden – zniszczyć możliwości Iranu do zbudowania broni atomowej raz na zawsze. To już nie była regionalna potyczka. To była eksplozja globalnego napięcia, której skutki odczuwalne były od Waszyngtonu po Pekin. Pytanie brzmiało, jak daleko to wszystko może się jeszcze posunąć? Po 12 dniach ognia i zniszczeń niespodziewanie padło ogłoszenie, które miało zakończyć konflikt. Prezydent Donald Trump na swoim kanale Truth Social triumfalnie ogłosił koniec 12-dniowej wojny. Zawieszenie broni właśnie weszło w życie. Proszę, nie naruszajcie go.
Zapowiedź ta jednak wywołała chaos informacyjny. Z jednej strony Izrael ogłosił zgodę na zawieszenie, twierdząc, że osiągnął swoje cele – usunięcie irańskiego zagrożenia nuklearnego. Z drugiej Iran, pełen niepewności, milczał lub podkreślał, że nie zamierza przerwać działań, jeśli Izrael nie zaprzestanie ataków jako pierwszy. Sama komunikacja ze strony Trumpa była niespójna. W kolejnych godzinach prezydent zmieniał przekaz, sugerując, że zawieszenie broni zacznie obowiązywać stopniowo. Najpierw przez jedną stronę, potem drugą, a dopiero po 24 godzinach wojna zakończy się oficjalnie. To zamieszanie tylko potęgowało napięcie i niepewność. Krytycy nie szczędzili słów. Trump, który przedstawiał się jako rozjemca i twórca pokoju, w rzeczywistości był postrzegany jako ten, który swoimi decyzjami podsycił konflikt. Ataki na irańskie instalacje nuklearne oraz niedoprecyzowana polityka zawieszenia broni stały się przyczyną nieprzewidywalnej eskalacji i chaosu informacyjnego na całym świecie. Czy naprawdę uda się utrzymać pokój, skoro nawet ci, którzy go ogłaszają, sami nie potrafią jasno powiedzieć, kiedy on zaczyna obowiązywać? Z jednej strony zapowiedzi pokoju, z drugiej huk eksplozji i syreny alarmowe. Iran oficjalnie miał zakończyć ostrzał dokładnie o 4 rano czasu lokalnego. Minister spraw zagranicznych Abbas Araghchi zapowiedział, że jeśli Izrael wstrzyma ataki do tej godziny, Teheran również nie będzie kontynuować uderzeń. Ale rzeczywistość wyglądała inaczej. Jeszcze długo po tej godzinie mieszkańcy izraelskich miast słyszeli syreny ostrzegawcze, a systemy obronne pracowały pełną parą. Izrael z kolei ogłosił pełen sukces operacji i zapewnił, że główny cel, osłabienie irańskich zdolności nuklearnych i wojskowych, został osiągnięty. Jednak w tym samym czasie wojsko nie opuściło stanowisk. Premier Netanyahu przestrzegał, każda rakieta wystrzelona w kierunku Izraela spotka się z natychmiastową, zdecydowaną odpowiedzią. Szef sztabu IDF mówił wprost, Iran poważnie naruszył zawieszenie broni. Odpowiemy siłą. Wzajemne oskarżenia mnożyły się z godziny na godzinę. Izrael oskarżył Iran o kontynuację ostrzału mimo oficjalnego rozejmu. Iran odpierał zarzuty, mówiąc o fabrykacjach i pretekście do dalszej agresji. W oficjalnych komunikatach irańskie media mówiły o syjonistycznym wrogu, podkreślając, że każdy dalszy atak będzie spotykał się z natychmiastową i zdecydowaną odpowiedzią. W Tel Awiwie natomiast emocje sięgały zenitu. Minister finansów Bezalel Smotrich napisał lakonicznie, ale wymownie: Teheran zadrży. Zamiast realnego rozejmu gra pozorów, balansowanie na granicy otwartej wojny i prowokacji. Czy którakolwiek ze stron rzeczywiście chciała pokoju? Czy to tylko walka o narrację i próbę zachowania twarzy przed własnym społeczeństwem?
Choć na polach bitewnych widoczne są tylko dwie flagi, izraelska i irańska, prawdziwy obraz konfliktu jest znacznie szerszy. Za kulisami toczy się intensywna rozgrywka dyplomatyczna, a niektóre z kluczowych ról odgrywają gracze z zewnątrz. Na pierwszym planie Katar, małe państewko Zatoki Perskiej, które w tej wojnie pełniło funkcję mediatora. To przez jego kanały dyplomatyczne przekazywano wiadomości między Iranem a Stanami Zjednoczonymi. To katarski premier szejk Mohammed bin Abdul Rahman Al-Thani miał doprowadzić do porozumienia z Teheranem, które w efekcie umożliwiło ogłoszenie zawieszenia broni. Po drugiej stronie Stany Zjednoczone. Donald Trump ogłosił się architektem rozejmu, ale nie działał sam. W rozmowy zaangażowani byli także wiceprezydent J.D. Vance, sekretarz stanu Marco Rubio oraz specjalny wysłannik do spraw Bliskiego Wschodu Steve Witkoff. To oni, według doniesień, prowadzili zarówno jawne, jak i zakulisowe negocjacje, często za pomocą pośredników. W tym czasie Rosja i Chiny zachowywały ciszę. Nie padły żadne bezpośrednie deklaracje, ale w Pekinie i Moskwie nie spuszczano wzroku z Bliskiego Wschodu. Eksperci spekulują, że obie potęgi mogłyby wkroczyć na scenę z własnymi propozycjami dyplomatycznymi, jeśli rozejm znów się załamie. Chiny jako kluczowy partner handlowy Iranu. Rosja tradycyjny gracz w konfliktach bliskowschodnich. A Unia Europejska? Tu raczej cisza. Brak spójnego stanowiska, brak wspólnego głosu. Choć kraje członkowskie wydały własne oświadczenia, to wspólna reakcja była, jak zwykle, opóźniona i symboliczna. W tle słychać pytanie, czy świat naprawdę jest gotów, by zapobiec kolejnemu rozdziałowi tej wojny? A może mocarstwa po prostu czekają, aż kurz opadnie, by rozdać karty na nowo? Zawieszenie broni tylko chwilowo zatrzymało ogień, ale nie zatrzymało pytań i nie zatrzymało cierpienia. Po 12 dniach najcięższego od dekady konfliktu w regionie, zarówno Iran, jak i Izrael liczą straty. W Iranie, według oficjalnych danych tamtejszego Ministerstwa Zdrowia, zginęło około 500 osób. Wielu z nich to cywile, choć w komunikatach władze określają ich wszystkich jako męczenników. W prowincji Gilan 4 całe budynki mieszkalne legły w gruzach po jednym z izraelskich nalotów. Wśród ofiar znalazł się również jeden z czołowych irańskich naukowców nuklearnych, Mohamed Reza Sediki. Gospodarka, już wcześniej pogrążona w chaosie i objęta sankcjami, teraz stoi przed kolejnym kryzysem. Przerwy w dostawach prądu, braki leków, ucieczki ludności, władze grożą zerwaniem współpracy z Międzynarodową Agencją Energii Atomowej, a nawet opuszczeniem układu o nierozprzestrzenianiu broni jądrowej, co może mieć dramatyczne skutki dla regionu i świata.
W Izraelu sytuacja wygląda inaczej. 4 osoby zginęły w Berszebie. Kilka budynków zostało poważnie uszkodzonych, także w Tel Awiwie. Liczba rannych, głównie w wyniku paniki i prób ewakuacji, jest trudna do oszacowania. Ale największe zmęczenie widać nie w liczbach, a w nastrojach społecznych. Izraelczycy wyczerpani wieloletnim konfliktem z Hamasem i codziennym zagrożeniem rakietowym zaczynają zadawać pytanie, czy naprawdę musimy prowadzić kolejną wojnę? Na ulicach więcej strachu niż entuzjazmu, więcej ciszy niż świętowania. A mimo to obie strony ogłaszają zwycięstwo. Iran mówi o upokorzeniu syjonistycznego wroga. Izrael o skutecznym zniszczeniu infrastruktury nuklearnej przeciwnika. Donald Trump nazywa to historycznym sukcesem pokoju. Ale czy naprawdę? Czy kraj, który stracił setki ludzi, może mówić o wygranej? Czy społeczeństwo żyjące w schronach i pod ostrzałem może czuć się bezpieczne? Czy to nie jest raczej moment, w którym nikt nie wygrał, a wszyscy przegrali? Zawieszenie broni trwa, przynajmniej na papierze. Ale w powietrzu wciąż unosi się zapach prochu. Zbyt wiele pytań, zbyt mało odpowiedzi, zbyt wiele wrogów, zbyt mało zaufania. Czy rozejm przetrwa pierwszą poważną prowokację? Wystarczy jeden błąd, jedna rakieta, jeden incydent, by wojna wróciła z podwójną siłą. Czy Iran rzeczywiście porzucił swój nuklearny program? Czy przeciwnie? Zejście do podziemia oznacza tylko nowy, jeszcze groźniejszy etap. Międzynarodowi inspektorzy już wcześniej alarmowali o 400 kg uranu wzbogaconego do poziomu 60%, zaledwie krok od materiału rozszczepialnego do broni jądrowej. A co z Donaldem Trumpem? Czy rozejm stanie się dla niego politycznym trofeum w jego kadencji? Czy w oczach swoich wyborców będzie bohaterem pokoju, czy raczej człowiekiem, który rozpalił największy konflikt Bliskiego Wschodu od dekad? I wreszcie, co z resztą świata? Czy to, co wydarzyło się przez te 12 dni, to tylko dramatyczny prolog do większej tragedii? Czy naprawdę udało się powstrzymać wielki pożar? Czy tylko odsunięto go w czasie? I tu pytanie do was. Czy sądzicie, że ten rozejm się utrzyma? Czy to realna szansa na uniknięcie kolejnej wojny, czy tylko krucha iluzja pokoju przed nową burzą?